Co powiesz na odkrycie historii Polski, ale za pomocą klocków Lego? Tak, dobrze słyszałeś. Jest takie miejsce, gdzie z 1,5 miliona klocków Lego zbudowano aż 10 makiet, które przedstawiają najważniejsze miejsca i wydarzenia dla Polski. W tym na przykład świetnie odwzorowana osada w Biskupinie, czy imponująca makieta bitwy pod Grunwaldem z multimedialnym przedstawieniem całej historii w tle. Zarówno ty, jak i twoje dziecko możecie stanąć w szeregu z innymi żołnierzami i przenieść się w samo serce jednej z największych średniowiecznych bitew. Zobaczycie tutaj także klasztor na Jasnej Górze, wspaniałą katedrę wawelską, oczywiście ze smokiem wawelskim, kościół mariacki, gdzie możecie wcielić się w hejnalistę i zagrać najpopularniejszą krakowską melodię przy pomocy interaktywnej gry zręcznościowej. Jak już jesteśmy w Krakowie, no to oczywiście rynek główny, Sukiennice i wieża ratuszowa. Ale przygotujcie się, bo czeka tutaj na Was również bitwa morska pod Oliwą, gdzie możecie chwycić za ster i stoczyć walkę ze szwedzką flotą. Najlepsze jest to, że przy wielu makietach możecie sami coś zdziałać, na przykład tutaj sterujecie sobie światłem. Na koniec wystawy czeka na Was najnowsza historia Polski w detalu w skali 1 do 50. Jak się dobrze przyjrzycie ludzikom Lego, to poznacie przemiany historyczne, jakie zachodziły właśnie w Stoczni Gdańskiej. Historyland to miejsce idealne dla wszystkich fanów Lego i polskiej historii.